Siemanko ziomeczki, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj gramy w Villager Defense. Yy, dzisiaj gramy w Villager Defense na serwerze m c cube game kropka p l. No to zaczyna się już gra, pięć sekund zostało. Gramy. No i zobaczymy, jak nam pójdzie, tak? Wybrałem klasę barbarzyńca, według mnie chyba najlepsza klasa. Mamy tutaj y, kamienny miecz, y, ostrość, nie ostrość, tylko y, chwilę. Odrzut jeden i zaklęty ogień jeden. To chyba fajnie. Kurde, tu już kogoś, tu już zabijałem zombiaki. Ogólnie chodzi o to, że mamy zabijać y, zombiaki, a zombiaki y, chcą zabić villagerów. A villagery są takie... Villa... No villagery po prostu, to są tacy te, no, N P C-ty. Chcą zabić N P C-ów, a my nie możemy im na to pozwolić. Fuck, ale, ale... Nie powiem kto. Zabiera. I w ogóle za to się dostaje pieniądze. O, dostałem siedem monet. To się dostaje pieniądze za zabijanie tych y, zombiaków. No a jak zabijemy jakiegoś... Y, tu są ogólnie fale w lewym, gór, w lewym dolnym rogu. W tych, kom, w tych komentarzach się, y, znaczy pojawiają się, że no, że jest tam jakaś fala. Nadchodzi fala, teraz tam napiszę trzecia, numer trzy fala. No i mamy ten. Musimy zabijać zombiaki. Jak, jeśli jakiegoś zabijemy w tej fali, to dostajemy pieniądze i do jeszcze y, za tą falę dostajemy bonus. Czyli macie teraz tam w komentarzu piszę, y, villagery są bezpieczne. Przetrwało trz-, trzech N P C-ów. Bonus ten, y, bonus... Y, fuck, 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 gonimy N P C-ta! Gonimy N P C-ta, gonimy N P C-ta! Nie dam mu tego, nie, nie dam mu. Spadaj, spadaj, spadaj! Zostaw N P C-ta! Ale dupek. Dobra. No, chyba jesteśmy. Eee, musimy sobie kupić jakieś jedzenie. Ogólnie mam. Eee, po prawej stronie ekranu nam się wyświetla... Czekajcie, zombiak. Dobra, zabiję zombiaka, zaraz wam powiem, o co mi chodziło. Po prawej stronie... No jaki głupek. No, po prawej stronie wam się wyświetla, ile mam kasy. Mam sześćdziesiąt dziewięć. No, emeraldy tutaj są ogólnie. I za te emeraldy można sobie kupować jakieś dodatkowe zbroje i różne takie. Napiszę może nagrywam. Nagrywam, napisałem im fajnie. Dobra. Yy, czekamy na falę następną. Naszych zombiaczków. No i ogólnie fajnie. Dobra, o, tam idzie jakiś, tam jest jakiś, tam są dwa! Zabijamy naszego N P C-ta! Zostawcie go! A.
Kurde. No Jezu, ale ciężko trochę teraz. Ogólnie to często... Aha, no i... Aha, i gra się kończy wtedy, kiedy... Kiedy się wszystkie te N P C-ty już będą zabite. O, tam T H X coś pisze, więc chyba poprosił o jedzenie. Tak, już on chyba będzie go miał. Nie, on go miał, dobra. No, kurde. Film już trwa prawie cztery minuty, a i tak trochę mało się dzieje. Wiecie co? Tak napiszę może. Dacie jedzenie. Fuck, zabił go z miecza, jo! Nagrywam. Dacie jedzenie. Zapytam się ich, bo też, też chciałbym trochę pozbierać tego. Tych emeraldów, żeby sobie kupić jakieś itemki. O, nie, myślałem, że to ten. Napisałem miss, dobra. Miss może od razu. Miss, miss, normalnie, świata. No, ej, zdobyłem. Patrzcie. Yy, dobra, nieważne. Wiecie co, widzimy się może potem, jak już będzie więcej tych, yy, ogólnie tych wszystkich zombiaków i ogólnie, to w ogóle, no. Dobra, no to widzimy się zaraz. Dobra, jestem już. Zabili mnie. Nie wiem, to już który raz, chyba drugi. Jak widzicie, mam dwieście osiemdziesiąt sześć emeraldów. Miałem, miałem, miałem zbroję, miałem skórzane y, spodnie i skórzaną czapkę, bo wypadły z zombiaków. Miałem, ale teraz zabili mnie, więc już nie mam. Wiecie co? Dobra, no jesteśmy. To będzie fala... Nie wiem, która. Zaraz zobaczymy. No i ogólnie... Nie... Aha. O, to będzie fala siedemnaście. Szkoda, że nie mam zbroi. Yy, dobrze, że nie kupowałem za dużo tego jedzenia, kupowałem sobie pojedynczo chlebki. I można dzięki temu... What? What, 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 what the fuck? Fuck, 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 fuck. Jezus Maria.
O, udało mi się. Dobra, sorry, że tak nic nie mówię, ale się trochę skupiam na tym. What the fuck? Ile zombiaków? Tam ktoś ma dia- diaksowy miecz, widziałem. Tak, ma diaksowy, ja. Chwilę, ile kosztuje diaksowy? siedemset, wow, to nie jest złe musi być. Chyba to ja na jeszcze, ja się jeszcze zbieram. Fuck, te wszystkie zombiaki teraz są jego. Zostało czterech N P C-ów. Ja sobie kupię chlebki. Dwa chlebki sobie kupię. Chyba tego jeszcze nie jem. Gratulacje, zakupiłeś przedmiot. No fajnie, dobra. Jezu, oni już mają klaty takie. Ej, kurde, nie mam... Nie mogę... Bonus nie został dodany, ponieważ nie zabiłeś w tej fali żadnego zombie. No i właśnie o tym mówiłem. Co, sprzedają jedzenie? Chyba. Eee, trzysta jeden. czterysta. Fuck. No i nic nie mam kasy. Możemy... O, czekajcie, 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 czekajcie. Fuck, spadaj, spadaj! Złodziej. Złodziej fragów. Fuck, fuck, dawaj, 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 dawaj! Jest, zabiłem go. Dobra. Jaki wkokszony, dobra. Mm. Dzięki. Może być. To którzy mają żelazne mieczyki. Ja się już ich boję. What the fuck, dobra, spróbujemy. Boom! Fuck, oh fuck, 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 fuck. No nie, zrobiłem chyba coś najgłupszego. Jezu, ja się boję. Boję się, boję się, boję się! No fuck. Dobra. Wiecie co, to chyba na dzisiaj będzie tyle.